Witam serdecznie. Pragniemy otworzyć nową serię spotkań teologicznych poruszających kontrowersyjne tematy różnych biblijnych zasad wiary. Mam nadzieję, że ta seria się Wam spodoba. Wychodzi ona naprzeciw pytaniom, które stawiacie w komentarzach pod moimi filmami. Zatem przechodzimy do pierwszego tematu. Czy zostałeś ochrzczony tak, jak należy? Chrzest ustanowiony przez Jana Chrzciciela, a potem usankcjonowany przez Chrystusa, jest fundamentalnym sakramentem religii chrześcijańskiej. Jednak chrześcijaństwo jest rozdrobnione i w różnych kościołach i społecznościach praktykowane są różne formy chrztu. Jedni udzielają chrztu tylko osobom dorosłym, inni niemowlętom, jedni chrzczą przez trzykrotne zanurzenie katechumena w wodzie, inni przez jednokrotne, a są i tacy, którzy chrzczą przez polanie lub pokropienie. Są również udzielane chrzty w formie posypania katechumena solą, obłożenia go płatkami róży, namaszczenia olejem, polania winem bez użycia wody. Są społeczności, w których za udzielenie chrztu uznaje się wypowiedzianą przez duchownego bezpośrednio albo przez telefon, pocztą, mailem lub es em esem odpowiednią formułę chrzcielną. Wobec tego zasadnicze pytanie brzmi, czy Bóg akceptuje te wszystkie formy chrztu? Czy to wszystko jedno, jaki chrzest przyjąłeś? Czy chrzest niemowląt jest biblijny? Co na to wszystko Biblia? Apostoł Paweł zapisał, że jest tylko jeden Bóg i jedna prawdziwa wiara i jedna właściwa forma chrztu akceptowana przez Boga. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jednak zanim przejdziemy do dalszej części naszego rozważania, pragnę serdecznie podziękować za wasze modlitwy za nas, wsparcie nas i pomoc. Subskrybujcie nasz kanał i reklamujcie, abyśmy mogli dotrzeć do jak największej liczby osób szukających Boga. Jest to wasz wkład w ewangelizację świata zleconą przez Chrystusa. O jakim obrządku chrztu uczy Biblia? Nowy Testament uczy o chrzcie katechumena przez zanurzenie w wodzie. Dlatego w greckim tekście Nowego Testamentu, a więc w języku, w którym został spisany przez natchnionych autorów, rzeczownik chrzest określony jest greckim wyrazem baptisma, który dosłownie znaczy zanurzenie, a czasownik chrzcić greckim słowem baptizo, znaczącym dosłownie zanurzać.
W późniejszych czasach tłumacze coraz częściej greckie słowa baptizo i baptisma zaczęli w przekładach Biblii oddawać słowami chrzcić i chrzest, odchodząc stopniowo od jego pierwotnego znaczenia. Dzisiaj w zasadzie we wszystkich polskich przekładach Biblii greckie słowa baptisma i baptizo oddawane są słowami chrzest, chrzcić, przez co zatarło się właściwe zrozumienie formy chrztu. Pamiętajmy, że wszędzie tam, gdzie w Nowym Testamencie czytamy o chrzcie, występują greckie słowa baptizo i baptisma. Biblijne opisy chrztu stawiają na zanurzenie. Tak został ochrzczony Chrystus. Tak chrzczono w Kościele Apostolskim. Ewangelista Mateusz tak opisuje chrzest Jezusa w Jordanie. Wtedy przybywa Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, by zostać zanurzonym przez niego. Zostawszy zanurzonym zaś, Jezus zaraz wyszedł z wody. Mateusz podaje, że Jezus został zanurzony w wodzie, dlatego wszedł do rzeki, a potem z niej wyszedł. Marek podaje, że w ten sposób Jan Chrzciciel zanurzał wszystkich, którzy doń przychodzili, i potwierdza, że tak został ochrzczony Chrystus. I wychodziła do niego cała judejska kraina i Jerozolimczycy wszyscy, i byli zanurzani przez niego w Jordanie rzece. I, i stało się w tamtych dniach, przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i został zanurzony w Jordanie przez Jana i zaraz wychodząc z wody zobaczył rozdarte niebiosa. Święty Łukasz zapisał formę chrztu obowiązującą wśród pierwszych chrześcijan w Kościele Apostolskim. Czytamy, że gdy zaś jechali po drodze, przyszli do jakiejś wody. I mówi trzebieniec, oto woda, co zabrania ja zostać zanurzonym? I wezwał, aby stanąć wóz, i zeszli jeden i drugi do wody, Filip i trzebieniec, i zanurzył go. Łukasz podaje, że z Jerozolimy do Etiopii wracał wozem eunuch, skarbnik na dworze królowej Kandaki, i czytał proroctwa Izajasza. Na polecenie Ducha Świętego dołączył do niego ewangelista Filip i wyjaśnił mu ich znaczenie, wskazując na to, że wypełniły się w Jezusie z Nazaretu.
Wypełniony wiarą dostojnik poprosił o chrzest. Kiedy wóz dojechał do jakiegoś zbiornika wodnego, obaj zeszli do wody i Etiopczyk został ochrzczony przez zanurzenie w wodzie. Skarbnik zaniósł chrześcijaństwo do Etiopii, gdzie zawiązał się najstarszy kościół chrześcijański istniejący do dnia dzisiejszego. Uczeń Jan wspomina, że Jan Chrzciciel i Jezus niezależnie od siebie chrzcili pokutujących przez zanurzenie w Jordanie. Ponieważ obrządek chrztu polegał na zanurzeniu pokutującego, obaj musieli wybrać takie miejsca, aby rzeka była na tyle głęboka, a jednocześnie dostępna, by można było z godnością udzielać zanurzenia. Po tym przyszedł Jezus i uczniowie Jego do Judei ziemi. I tam przebywał z nimi i zanurzał. Był zaś i Jan zanurzający w Ainon blisko Salem, bo wody liczne były tam. I przybywali, i byli zanurzani. Apostoł Paweł przyrównuje obrządek chrztu do kąpieli odrodzenia. Napisał on: zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego. Zapis Pawła sugeruje, że chrzest to obrządek polegający na zanurzeniu pokutującego katechumena. Paweł przyrównuje go do kąpieli odrodzenia, gdyż podczas chrztu dokonuje się jakby obmycie pokutującego grzesznika z jego win. Podobnie jak podczas kąpieli zmywamy z siebie brud, pył i pot całego dnia. Najważniejszym jednak powodem chrzczenia przez zanurzenie jest głęboka symbolika tego obrządku. Apostoł Paweł tak to przedstawił. Czyż nie wiecie, że my wszyscy, ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych, tak i my nowe życie prowadzili. Bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Według apostoła Pawła chrzest jest symbolem śmierci naszego dawnego życia, jego pogrzebem w toni wodnej i zmartwychwstaniem do nowego życia. Podobnie jak Chrystus umarł, został pochowany i zmartwychwstał.
Zanurzenie w wodzie to śmierć naszej dawnej, nieodrodzonej osobowości, pozostawienie w otchłani wodnego grobu naszych grzechów, nałogów i innych złych zwyczajów i praktyk. A gdy wynurzamy się z wody, to tak, jakbyśmy zmartwychwstali do nowego życia. W chrzcie utożsamiamy się ze śmiercią, pogrzebem i zmartwychwstaniem Jezusa. Łączymy się z Nim jako wierzący, którzy zmarli, pogrzebani zostali i zmartwychwstali dla Niego, jak On dla nas. Udzielanie innego chrztu niż przez zanurzenie burzy porządek ustalony przez Boga i jego biblijny sens oraz symboliczne znaczenie. Tą samą myśl Paweł powtarza, pisząc swój list do chrześcijan w Kolosach. Wraz z Nim zostaliście pogrzebani w chrzcie, w którym też zostaliście wespół wzbudzeni przez wiarę w moc Boga. Biblia uczy o chrzcie osób dorosłych, świadomych tego, co robią, odpowiedzialnych za swoje wybory. Łukasz napisał, że Jezus, kiedy przyjął chrzest w Jordanie, udzielony mu przez Jana Chrzciciela, był w wieku około trzydziestu lat. A Jezus, rozpoczynając działalność, miał lat około trzydziestu. To daje nam dużo do myślenia. Jezus wiedział, że jego wyznawcy będą go naśladować, więc swoim postępowaniem dawał przykład. Nie znaczy to, że teraz wszyscy mają chrzcić się w wieku trzydziestu lat. Chodzi o to, abyśmy podchodzili do tego obrządku w pełni odpowiedzialności i świadomości, rozumieli nasz wybór i decyzję. Mateusz do dyskusji, czy chrzcić dzieci, czy dorosłych, dodaje na ten temat słowa Jezusa. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. Według słów Chrystusa z chrztem łączy się stanie się uczniem Jezusa, następnie poznanie całego wachlarza wiedzy o zbawieniu przez Niego podanej, a w końcu przestrzeganie i wierność zasadom chrześcijaństwa. To nie może być tak, że ktoś za nas decyduje i przynosi do chrztu niczego nieświadome niemowlę. Ono nie spełnia nic z tego, co Chrystus zalecił odnośnie Chrztu Świętego. Ono nawet nie ma potrzeby chrztu, bo nie ma za co pokutować i nawracać się. Natomiast katolicki dogmat o grzechu pierworodnym, wymuszający na rodzicach jak najszybszy chrzest ich dziecka, jest niebiblijny i nie trzeba się nim przejmować, bo nikt nie odpowiada przed Bogiem za cudze grzechy.
Marek napisał, że Chrystus odchodząc z ziemi polecił swoim uczniom: idąc na cały świat, głoście Ewangelię wszystkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Czy niemowlę jest w stanie uwierzyć? Rozumiemy więc, że Jezus mówił o chrzcie jako obrządku pokuty i nowonarodzenia osób pragnących zbawienia i pojednania z Bogiem. Klasycznym przykładem przemawiającym za chrztem osób dojrzałych duchowo jest historia chrztu skarbnika królowej Etiopii Kandaki. Wracał on z Jerozolimy do Etiopii. Czas podróży wozem spędzał czytając księgę Izajasza. Nie rozumiał jednak proroctw mesjanistycznych w niej zawartych. Anioł Boży skierował do niego ewangelistę Filipa. Filip przysiadł się do niego i wyjaśnił mu dobrą nowinę o Jezusie. Kiedy przejeżdżali obok zbiornika wodnego, Etiopczyk poprosił o chrzest. Filip zgodził się, ale pod warunkiem, że wierzy z całego serca. Przeczytajmy, co o tym napisał Łukasz. A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł: oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip zaś powiedział mu: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A odpowiadając rzekł: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I kazał zatrzymać wóz, zeszli obaj Filip i eunuch do wody i ochrzcił go. Z podanych przykładów wynika, że aby przyjąć chrzest, trzeba spełnić następujące warunki: żal i pokuta za niewłaściwe życie, pragnienie pojednania się z Bogiem i otrzymania przebaczenia, podstawowa znajomość wiedzy biblijnej oraz wiara i przestrzeganie jej zasad. Pokutnik z własnej woli podejmuje decyzję chrztu sam za siebie. Dlatego tylko osoby dojrzałe duchowo mogą przyjąć chrzest, który Bóg akceptuje. Ostatnia sprawa dotycząca biblijnego chrztu to kwestia polecenia Chrystusa udzielania tego obrządku w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W świetle zlecenia Chrystusa, aby udzielać chrztu w imię trzech boskich osób, Ojca, Syna i Ducha Świętego, chrzest, w którym pomija się ten warunek, należy uznać za wątpliwy. Czy wobec tego można być drugi raz ochrzczonym? Tak. W Nowym Testamencie czytamy, że apostoł Paweł spotkał w Efezie ochrzczonych uczniów Jana Chrzciciela. Ich znajomość prawd biblijnych nie była wystarczająca, a chrzest nie do końca odpowiadał Bożym wymaganiom. Paweł wyjaśnił nieznane im kwestie, a kiedy uwierzyli, ponownie ich ochrzcił, tak jak należy. Czytamy o tym, że obszedł Paweł wyżynne okolice i przybył do Efezu, a spotkawszy niektórych uczniów, rzekł do nich: czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy uwierzyliście? A oni mu na to: nawet nie słyszeliśmy, że jest Duch Święty. Wtedy rzekł: jak więc zostaliście ochrzczeni? A oni rzekli: chrztem Janowym. Paweł zaś rzekł: Jan chrzcił chrztem upamiętania i mówił ludowi, żeby uwierzyli w tego, który przyjdzie po nim, to jest w Jezusa. A gdy to usłyszeli, zostali ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Jeśli ktoś z was dojdzie do wniosku, że powinien się ochrzcić zgodnie z wolą Boga według zasad biblijnych, niech się z nami skontaktuje, a my postaramy się pomóc.